Witamy w niedzielę rano przed lotem numer 6. <clears throat> Korzystając z pogody, młodzież się relaksuje wśród kąpieli. Wiadomo, stan upierzenia jest różny. Są tutaj starsze i młodsze gołąbki. <clears throat> Jest ich tu już sporo całkiem odsadzonych, reszta już do tego drugiego gołębnika. Z tych pierwszych gołębi odsadzanych pierzą się po sobie już dość intensywnie, samce zaczynają pogrukiwać. <clears throat> Na lot poszło gołębi 12. Z tej 500 ciężkiej brakują dwa roczne, w zasadzie roczna samiczka i późniak. Gołębnik jest, jak to się mówi, wyzerowany. Wsadziłem 12 łącznie z tym, którego nie byłem pewny, czy on w sumie coś ma z tym skrzydłem, czy nie. Będzie to widać. Ciutkę karmy sypnięte, woda nalana, bo dzisiaj przylot z dzieciakami, więc nie wiem, jak to sam się uda ogarnąć. Wypuszczone, o, tylko kulawa sobie chodzi, bo dzisiaj wyleciała, to sobie polata. Gołębie wypuszczone 6:50, dystans gdzieś 360, znaczy dokładnie 362 km. Zobaczymy. Także czekamy na przylot. Pozdrawiamy. No i ledwo skończyłem gadać. I jest ten sam gołąb. Dzisiaj ciężka 300 się zanosi. Jest 10:55, 5 godzin lotu i siada ten sam roczniak co ostatnio. Chodź, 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 chodź. Już mu gonię po samiczkę, żeby nie stracił motywacji, chociaż tu jedna luźna jest. I w dobrym czasie jest dzisiaj, także pocieszające. Pozdrawiamy. No i po dłuższej przerwie mamy drugiego. Chodź, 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 chodź. Albo 9102, albo 1357. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, Julka tam się drze, woła. Chodź, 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 chodź. Chodź. No idź na antenę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Tak, 9102. W zasadzie najrówniejszy gołąbek, samczyk. Też roczny. Także fajnie. Chodź, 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 chodź. I jego dziewczyna na niego czeka, to też się zniechęci. <clears throat> Czyli jedna. Lot generalnie ciężki, ale tutaj czołówka na podobnym pomiarze. No ale przy wkładanych tam pewnie 40, 50 mają po 12-15 już praktycznie, więc no to już nie jest tak źle, no ale to procent jest przyzwoity. Tam jeszcze jakiś idzie, ale to chyba nie do nas.
W tym tygodniu niby ta 300 miała być z troszkę większym wiaterkiem wspomagającym, więc w zasadzie cały tydzień na karmie lekkostrawnej. Pod koniec tygodnia lekkostrawna pół na pół z super dietą. Za dużo dodatków energetycznych nie dostawały, jako że w środę już mi wagowo były za ciężkie i też tam po pogaduchach sobie z jednym gościem zacząłem im w czwartek, w piątek i w sobotę rano dostały L-karnitynę, żeby trochę ten tłuszcz przepalały i troszkę tej masy faktycznie zrzuciły. No i w piątek na wieczór ostatnie karmienie energetyczne. Także jak na ten lot to myślę, że trochę mało. No ale zobaczymy, jak tam ta reszta. No ale skoro jeden potrafi usiąść w miarę, drugi przyzwoicie, a reszta nie, no to chyba to jest po prostu też refleksja na temat materiału. Niemniej, no zobaczymy, jak przyszły tydzień też na tej karnitynie będą. Co tam dalej, o ile w ogóle dzisiaj się tam jeszcze coś zleci, nie? Co tam dalej na tej 500 będzie. No zobaczymy. Czekamy dalej. Chodź, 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 chodź. Mamy trzeciego. Nawet w miarę z kierunku. Samiczka. Chodź, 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 chodź. W gołębniku masz picie. Idź. Chodź, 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 chodź. W ogóle jakieś trawa czy siano jej się przykleiła. Odbiło ją? Odbiło. Ta stara samica z 14 roku, ale jej pokazałem samca przed wkładaniem, bo na nią... O, ale zmęczona. Lepiej to na nią działało. No chodź, napij się. Na tych krótkich lotach to widziałem, że na nią dobrze wpływało. Więc pokazałem jej samca. Sam jest dwulatek, ten czerwony. No i coś tam trochę jej to dało widocznie motywacji. Wybrała sobie orzeszki na smakę. A ta była na małej masie, to musiała popracować. Także nie jest źle. Tak na ten lot. No dobra, wyglądamy dalej. Może jeszcze coś skapnie. Chodź, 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 chodź. Jest roczniaczek. Trochę z boku. On był piąty z tej 500. Chodź, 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 chodź. Też popracował. Także mamy pierwszy 10:55, później 11:09, 11:21, 11:24. No pewnie szału też się nie ma co spodziewać, no ale siadają lepiej niż ostatnio, więc może i ten zabieg z tą karnityną trochę, Juruś, nie krzycz, trochę dał, a może też po prostu na tej 500 dostały w dupkę i trochę przemyślały swoje postępowanie. Zobaczymy. Tam lecą jakieś trzy.
Ale to chyba nic tu do nas się nie urwie, bo to za dziarsko wiosłują. Tam idzie nasze piękne stworzenie. No i cóż, czekamy dalej. Jest piąta samiczka, znaczy piąty gołąb. Samiczka dwuletnia, 13,45 też z kierunku. Nie przewiało ich. To jak na taki lot to widać, że nie tak strasznie z tym karmieniem trafiłem. Chodź, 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 chodź. Ale fajnie. W końcu trochę się ruszyły. Chodź, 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 chodź. Także piąteczkę zamknęliśmy. Też na pewno nie będzie szału, ale chociaż siadają, nie? No bo tutaj te 21, 24, 31. Trzy w miarę przy takich prędkościach. <clears throat> I co najważniejsze, przyleciała samica do tego samca, co usiadł jako czwarty. Fajnie, fajnie. Także jeszcze jeden i połowa. No dobra, wyglądamy dalej. Spróbujemy może jakieś lądowanie uchwycić, bo jak na razie to wszystko tak naprawdę już na dachu się udaje dopiero. Tak szybko lądują. No ale to cieszy. No dobra. Miał samicę. O, to mamy połowę. A też nawet nie zdążyłem go zauważyć, bo tylko kapnął zza dachu prosto na antenę. Ale też jego żona już jest, więc chociaż tyle. Można powiedzieć, że wszystko ma wybranki. No to teraz można jechać się grzecznie pomodlić o to, żeby reszta dotarła do zegarów do domu. Co stara powiesz?
Nic, pozdrawiam. Wszystkim życzymy dobrego lotu.
Co tak licho? Czemu oni tak wolno lecą?
Lepiej niż ostatnio, nie wolno.
Ale wolno. Może za to, że Może za to, że z wagą mają takie problemy jak...
Tak się rozkręcają. Może jakby mąż nie przekarmiał, to by było lepiej.
No. Dobra. Czekamy dalej. Nie będziemy tego wycinać. Niech się wizerunek niesie w świat, a co? No to fajnie. 4 samce, 2 samice. Trochę popracowały. Ale nie przeleciały. Hehe. Pozdrawiamy. No i jesteśmy tuż po zegarach. Na tą chwilę, znaczy na zegary generalnie było gołąbków 9, czyli 3 jeszcze lecą. Brakuje dwulatki, która przyszła w środę z tej 500.
Brakuje rocznej, która w piątek doleciała tamten z poprzedniej 300, czyli po tygodniowej przerwie, i brakuje dwulatka, który nie był na tej ciężkiej 500, który przyszedł w środę. O dziwo ten gołąb, znaczy o dziwo, dobrze, bo ten gołąbek, który mógł być, który teoretycznie się wahałem, czy go dać, przyleciał jako ósmy. Ten samczyk to jest ten, który miał z początku sezonu jakąś tam kontuzję czy obicie. Dał sobie radę. Cóż, nie będziemy gdybać, <clears throat> jak to wyjdzie na liście. Ten pierwszy samczyk myślę, że całkiem fajnie, oczywiście w sekcji, bo te wyniki widziałem, tam listy zegarowe, więc myślę, że w sekcji jak dobrze pójdzie, to może pierwsza dwudziestka gołębi powinien się gdzieś tam załapać. No i na pewno wydaje się, że będzie to lepszy lot pod ilością konkursów niż ten poprzedni. W godzinę tych gołębi też było 7 z tej 300, patrząc po listach. To jest to mocno przyzwoity czas. Także no cóż, czekamy na kolejną 500. Teraz dwie pod rząd i zobaczymy, tak, co tu się obroni z tego towarzystwa. Na pewno bardzo mnie cieszy to, że te roczniaki po tamtej 500 odmeldowały się w pierwszej czwórce. Minimalna korekta będzie właśnie z tą L-karnityną podawana cały tydzień, żeby z tej karmy z olejem mogły wyciągnąć więcej. Jeszcze na karmę dojdzie Terol. To jest taki proszek na drogi oddechowe, też w ramach testów włączony w środku sezonu. No cóż, zobaczymy, czy to coś zmieni, czy pogorszy, czy polepszy. Na razie to tyle. Pozdrawiamy, gratulujemy zwycięzcom. Myślę, że tutaj chyba zdecydowanie Buła rozjechał naszą sekcję, ale fajnie, młody chłopak też, także wielkie gratulacje. Pozdrawiamy.